Siemanko, witam was bardzo serdecznie w to niedzielne popołudnie. Dzisiaj zajmiemy się otwieraniem mega wyjątkowych paczek, bo to są paczki z okazji nowego roku chińskiego. Mam nadzieję, że dobrze powiedziałem, jest to rok koguta, o ile się nie mylę, i z tej okazji jak co roku właśnie wypuszczane są specjalnie takie fajnie wyglądające paczki. Dzisiaj otworzymy sobie tych paczek pięć, e, tych za tysiąc sto FIFA Pointsów i otworzymy też, em, paczek dziesięć za trzysta FIFA Pointsów. Resztę zostawię sobie na live, bo akurat dzisiaj przez niedzielę będzie trwał live dwunastogodzinny, także zapraszam bardzo serdecznie, jeśli ktoś sobie chce wbić, to em, śmiało. Jak właśnie widzicie, dwanaście tysięcy czterysta FIFA Points na moim koncie. Doładowałem sobie przed chwilą o przy użyciu takich kart przedpłaconych Xbox, które możecie kupić w sklepie Xbox właśnie lub w punktach z elektroniką i otwieramy te paczki. Jestem mega ciekaw, co będzie w środku. Tutaj w ogóle są jakieś chyba promocje. Za coinsy można kupić e, taniej tą paczkę, czyli szkoda, że nie ma takiej promocji, żeby za FIFA Points ona była troszkę tańsza. No ale to nic, no dobra. tysiąc sto FIFA Pointsów. Zobaczmy, co będzie w środku. Przynajmniej jeden walkout jakby był dzisiaj, to naprawdę będę zadowolony. Troszkę mam tutaj ściszę, żebyście nie mieli e, przegłosu. Insigne osiemdziesiąt trzy. Otwieram na moim głównym koncie, nie tak jak mówiłem na nowym, ponieważ troszkę coinsów sobie chcę nazbierać tutaj akurat. No i zobaczmy, czy tutaj jest ktoś w ogóle e, dobry? No, no raczej, raczej nie. No ale okej, na spokojnie, otwierajmy. Myślę, że kogut nam coś ciekawego przyniesie. A jeszcze mam takie fajne info dla was. E, właśnie wróciłem z Warszawy, byłem wszystko posprawdzać, jeśli chodzi o sklep premium, jak to wszystko funkcjonuje, tak żebyście mieli też, e, jak najlepszą jakość obsługi. E, wszystko jest naprawdę już teraz spoko i można już zamawiać opaski. Co do koszulek to musimy jeszcze chwilę poczekać, e, bo one akurat produkowane są za granicą, więc troszkę musi czasu minąć po prostu, aż do nas dotrą i będziecie mogli je kupować, ale koszulki są, e, koszulki, co ja mówię, ale opaski są, nawet dwie sobie już od razu, e, od razu też ogarnąłem. Mam jedną zieloną i jedną czerwoną. Zobaczmy, jak to wygląda na razie. Farman osiemdziesiąt cztery, taka flara trochę lepsza poleciała. I tak przez chwilę myślałem, że znowu, znając moje szczęście, to będzie Toprak. Em, ale oprócz Farmana, czy tutaj jest ktoś ciekawy? No raczej nie. W ogóle jestem ciekaw, co wy trafiliście takiego fajnego w tych paczkach. Dajcie znać pod, pod spodem oczywiście w komentarzach, czy coś wam fajnego wypadło, czy były walkouty, czy nie. Ludzie bardzo narzekają na te paczki i chciałem sam spróbować dlaczego. Eee, no i zobaczyć, czy uda się coś ciekawego trafić. Ja w ogóle nie jestem fanem, e, paczek, w których są nie tylko karty zawodników, ale też karty te jednorazowe. Ja wolę, jak to jest paczka, gdzie są tylko i wyłącznie właśnie zawodnicy. Najczęściej jak to jest paczka ze złotymi zawodnikami świecącymi. A już myślałem, że przez chwilę to jest walkout, ale dobra flara jakaś. Dobra flara, środkowy pomocnik z Atletico i to jest Koke osiemdziesiąt cztery. No w FIFA znów z nim nie zagram. Zresztą ostatnio jak z nim grałem w FIFA, to przegrałem. Ale to jeszcze na główki grał skubaniec. Alvaro Morata. Tia.
Jeszcze mam jedną taką darmową paczkę właśnie, którą otrzymałem ostatnio. Znów dobra flara i tu jest środkowy pomocnik ofensywny i to jest Götze osiemdziesiąt cztery. No nie mogę przebić tego osiemdziesiąt cztery overall. Dzisiaj najwyższy możliwy trafiony u mnie to jest osiemdziesiąt cztery. Nie wiem, czy się coś zablokowało tam, czy co. Okej, teraz pora, tak jak wam powiedziałem, otwórzmy sobie dziesięć paczek tych za trzysta FIFA Points. E, czy tutaj będzie coś lepszego, to raczej bym się nie spodziewał. No w pierwszej nie ma nic dobrego z tego co widzę, przynajmniej wyskoczyła karta, która raczej dużo warta nie jest. Lemarem bardzo fajnie mi się grało w karierze, to pamiętam. No czy będzie ktoś lepszy niż osiemdziesiąt cztery overall, czy jednak na tym overallu poprzestaniemy dziś? E, to jest moja trzecia czy czwarta paczka non-rare w środku, naprawdę? Dlaczego tak? No cóż, to jest paczka niby po siedem i pół tysiąca, ale że w środku to jest tak jakby paczka za piętnaście tysięcy, tak? No w środku powiem wam, że na razie bez szału, osiemdziesiątka Fernandez, ale tak jak wam powiedziałem, zostawię sobie trochę, e, trochę FIFA Pointsów i otworzymy sobie na live'ie. Myślę, że jak wyskoczą jakieś fajniejsze paczki, bo chyba za siedem godzin mają się pojawić albo kolejne, albo się skończą już całkowicie, nie wiem przez ile to ma trwać. E, I jak się pojawią jakieś nowe, to otworzę, jak nie, to po prostu, no to też otworzę. Tak, żeby się pozbyć tych FIFA Pointsów i zobaczymy, e, co ciekawego uda się trafić. Aczkolwiek zastanawiam się czasem, czy jest w ogóle sens otwierać te paczki za siedem i pół tysiąca coinsów. No według mnie to raczej nie. Tu mamy Batshuayi, który grało się w tamtej FIFA, pamiętam, bardzo spoko. E, w tej go nie używałem zbytnio, więc nie wiem w sumie jaki jest. Zobaczmy na tego Silvera. Martinez, po ile ty jesteś? O, osiemset coinsów, okej. Swoją drogą myślę na razie nad upgrade'em mojego składu. Zaraz wam pokażę jeszcze, jak to mniej więcej wygląda. No ci, którzy są na live'ach, to pewnie wiedzą, jak już wygląda mój skład ten podstawowy. Swoją drogą może dzisiaj spróbuję też zagrać pierwszą ligę. A, i fitnessy sobie squickselowałem. Pokażę wam, jak to wszystko się u mnie prezentuje aktualnie. To jest ten mój główny skład, fitness team, i na razie wygląda to w ten sposób. Jakie zmiany tutaj jeszcze przewiduję? Przede wszystkim pomoc zostaje taka, jak już jest. Naprawdę tą pomocą gra mi się super. Modric, Vieira czy Kante są niesamowici. Dembele i Cristiano Ronaldo też nie są do ruszenia. Tak samo jak Marcelo, Ramos, Smalling czy Walker. Więc będę czekał po prostu na upgrade'y, na upgrade'y tych kart. Zastanawiam się jedynie nad zmianą De Gea, ale tutaj no, musiałby mieć ktoś dobre połączenie właśnie ze Smallingiem, więc no, ciężko byłoby kogoś takiego wyłapać. Nad Butlandem ludzie też mi mówili, żebym się zastanowił, ale chciałbym kogoś lepszego overallowo. No i tutaj możliwe, że Griezmanna i w przyszłości Toty Ramosa, a później Informa Walkera, no i może jakiegoś Informa Smallinga byłoby naprawdę spoko. Może Smalling dostanie Totsa dla tych, którzy nigdy nie dostali Informa, o to też byłoby naprawdę fajne. No zobaczymy, ale wróćmy do otwierania paczek. Oczywiście jeśli macie jakieś sugestie co do tego składu, co byście zmienili na tych pozycjach, o których wam wspomniałem, to śmiało piszcie pod spodem w komentarzach, chętnie zobaczę, jakie macie propozycje. Oczywiście tych zawodników, których wymieniłem, oni nie są do ruszenia. Vieirą, Modriciem i Kante to się gra po prostu tak miodnie, że to jest coś pięknego. Schmeichel tutaj się trafił, jakby się trafiła legenda Schmeichela, to bym się cieszył bardziej, wtedy bym wymienił tego D G.
Ale nie wiem, czy jest też, też sens pakować tyle kasy właśnie w bramkarza. E, miałem przez chwilę Van der Sara. Okej, bronił lepiej niż David De Gea, ale no różnica była naprawdę spora, jeśli chodzi o końce. A tutaj był znowu Alvaro Morata. Okej, wezmę cię do klubu. Może przestaniesz wyskakiwać. Została nam jeszcze jedna, jedyna paczuszka na koniec dzisiaj. Będę czekał na te lepsze, większe. No dzisiaj bez żadnego walkoutu. Niestety, nic ciekawego się nie udało trafić. Diaz na sam koniec. I powiem wam, że dość słabe są te paczki. E, zobaczmy tylko na tego zawodnika jeszcze. W ogóle trafiło mi się dwóch takich samych zawodników z tego samego klubu, e, z tej samej, z tej samej narodowości i już myślałem nawet, że ta sama pozycja. To byłoby w ogóle, to byłby ewenement. Zabieram sobie tylko fitnessy i te karty, które mi są potrzebne, resztę sobie quickselluję. Więc jak coś, to zapraszam was bardzo serdecznie na live. Będziemy sobie pykali pewnie dzisiaj przez dwanaście godzin, więc dość sporo. I to byłoby na tyle. Na koniec jakaś karta wypożyczona. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Na razie i piona.